Jeżeli u kilku zwierząt wystąpiły te same objawy, można wykorzystać narzędzie rejestracji grupowej. W tym celu należy wybrać zakładkę Zdrowie, Rejestracja objawów. Zwierzęta można wybrać bezpośrednio z listy. Kiedy już zaznaczę zwierzęta, którym chcę wpisać objaw, wybieram przycisk Grupowa rejestracja objawów. Wyświetla się taka sama formatka, jak przy rejestracji indywidualnej. U góry widać dane zwierzęcia, dla którego aktualnie rejestrujemy objaw. Klikam Skóra i sierść. Wybieram objaw wyłysienia. U tej sztuki wyłysienia pojawiły się na nogach. Podaję datę. Dopisuję notatkę na lewej przedniej. Podaję osobę, która zaobserwowała objaw i klikam przycisk Zapisz. Przechodzę do kolejnej sztuki. Ta również ma wyłysienia, ale na szyi, dlatego odznaczam wyłysienia odbarwienia nogi oraz usuwam notatkę na lewej przedniej poprzez kliknięcie na krzyżyk przy tym opisie w polu Wybrane objawy. Zaznaczam wyłysienia odbarwienia szyja. Data i wykonawca są już podane. Klikam przycisk Zapisz. Ostatnia sztuka ma takie same objawy jak poprzednia, mogę więc kliknąć Zapisz. Rejestracja została zakończona.